Dziś uczymy się o takich zwrotach jak même les princesses doivent aller à l'école, ale też na przykład tu n'es pas obligé. A więc po polsku jak powiedzieć muszę, ale też jak powiedzieć nie muszę. I na to drugie Francuzi mają dwa sposoby, w zależności od pewnej rzeczy, więc temat nie jest łatwy. Dlatego tym bardziej czuję, że mogę Wam się przydać. Zapraszam zatem do oglądania. Ja jestem Szymon, a kanał Języki Proste. W pierwszym rozdziale mówimy o tym, jak powiedzieć muszę. Najprościej mówiąc, zwrot muszę to je dois. Tylko co to za czasownik? W bezokoliczniku wygląda on tak. Devoir. I odmieniając, cała liczba pojedyncza brzmi tak samo i tak jak już czujecie i pewnie też wiecie, w trzeciej osobie zamiast s mamy literę T. W liczbie mnogiej wracamy do formy z bezokolicznika. Mówimy nous devons, vous devez, elles doivent. To jest wyjątkowa forma. Wracamy do form z liczb pojedynczych i dodajemy v. Po słowie musieć zwykle mówimy, co ktoś musi zrobić, a więc wstawiamy kolejną czynność i ona też jest w bezokoliczniku. Na przykład tu dois changer ta vie. Musisz zmienić swoje życie. No i tyle teorii. Przejdźmy do tego, gdzie możemy spotkać to w życiu. Pokazałem już Wam tę okładkę, teraz po prostu ją przetłumaczmy. Słowo même, które nie będzie pomiędzy rodzajnikiem a rzeczownikiem, będzie znaczyło nawet. Nawet księżniczki muszą chodzić do szkoły albo iść do szkoły, bo we francuskim nie ma aspektów. Musimy z kontekstu domyślić się, o który aspekt z języka polskiego nam chodzi, gdy tłumaczymy na nasz język. Kolejny obrazek. Deux femmes sur trois pensent qu'elles doivent perdre du poids. Dwie kobiety na trzy twierdzą, że powinny zrzucić wagę, stracić wagę. Mamy nasze słowo doivent, a potem od razu czasownik perdre. Przy okazji mała rzecz. Zobaczcie, pense que to oczywiście może znaczyć myślą, że, ale w tym kontekście możemy też przetłumaczyć na twierdzą, że. Okładka tej książki. Tu dois changer ta vie. To mieliśmy już w przykładzie. Co to znaczyło?
Musisz zmienić swoje życie. Teraz ta okładka, tutaj czytania trochę więcej. Tout ce que tu dois savoir avant tes seize ans et qu'on ne t'apprendra jamais à l'école. Ten dolny człon jeszcze trudniejszy. Wszystko, co musisz wiedzieć przed twoimi szesnastymi urodzinami i czego nigdy nie nauczą cię w szkole. I jeszcze ta okładka. Tu dois te battre. Dosłownie musisz się bić, a my po polsku tłumaczymy na musisz walczyć. Oczywiście tutaj w znaczeniu niedosłownym. Jeżeli wam mało, sprawdźmy się na dłuższych formach. Dla was to też jest wyzwanie przetłumaczenia całego komentarza, całej wypowiedzi napisanej oryginalnie przez Francuza lub Francuskę. Czytamy. J'espère juste que le système policier, en plus du changement d'identité, garde quand même ces personnes en ligne de mire, parce que, malheureusement, la récidive doit être plus élevée avec eux. Czytam trochę szybko, ale tak jak już raz wspomniałem, chcę, aby to brzmiało jak najbardziej naturalnie. A tak właśnie przeczytałby to Francuz. Zachęcam Was jak najbardziej, abyście sami też czytali. A już kompletnie świetną opcją jest nagrać się, jak Wy to czytacie, a później odtworzyć, na przykład zaraz po tym, jak przeczytałem to ja, żeby sprawdzić, gdzie jeszcze musicie się poprawić. Tłumaczenie całego zwrotu na ekranie, a nasz fragment La récidive doit être plus élevée avec eux. Recydywa musi być podwyższona w ich przypadku, dosłownie z nimi. Kolejny komentarz. Ça doit être terrible pour le père. C'est pas juste le deuil de la perte du fils qu'il aimait, mais la découverte aussi d'un monstre qui a peut-être toujours été. Nasz fragment Ça doit être terrible pour le père. To musi być straszne dla ojca. Jak widzicie, często po tym słowie musi mamy być. To musi być. My też tak po polsku przecież mówimy. Kolejny. Mon chat m'a sauté dessus, j'ai failli faire un arrêt cardiaque. Je dois vraiment arrêter de regarder tes vidéos seul. Kot na mnie wskoczył, niemal dostałam ataku serca. Muszę naprawdę przestać oglądać twoje filmy w samotności. Zobaczcie skrót od vraiment. Wiele autorka nie zaoszczędziła czasu, ucinając tego słowa samogłoski, ale może tak się zdarzyć, że to słowo skracamy. Tak jak widzicie na ekranie, a nasz fragment je dois vraiment arrêter, muszę naprawdę przestać.
Je doute que mon commentaire soit vu. Tant pis. Tout d'abord, bravo, car tu dois mener beaucoup de recherches pour chaque vidéo. J'aime beaucoup ce que tu fais. La preuve? Je connais ta chaîne que... Coś tam, coś tam. Zapędziłem się. Fragment, który nas interesuje szczególnie, to tu dois mener. Musisz prowadzić. Dalej mamy wiele poszukiwań, przeprowadzać wiele poszukiwań. Zachęcam Was oczywiście, abyście brali pod uwagę całe tłumaczenie. My idziemy dalej, ponieważ chcę w tym filmie jeszcze co nieco zawrzyć. A na ekranie wszystko, co potrzeba, macie. Zostawcie pozytywną ocenę. Jeżeli Wam się podoba, to dosyć ważne, aby ten film mógł trafić do, do szerszej liczby osób, aby moja praca na coś się przydała. Dlatego Wam za to dziękuję z góry, że to robicie. Teraz powiemy o tym, jak powiedzieć, że nie musimy czegoś robić. A to nie będzie wyrażenie żydła w przeczeniu, czyli je ne dois pas. To będzie znaczyło coś innego. Małe szaleństwo jest we francuskim, kiedy przeczymy takie słowa jak chcę, muszę, mogę, bo powstają nam inne znaczenia. Pewnego razu zbierzemy je sobie wszystkie, aby zestawić je ze sobą, ale na razie mówimy o tym, o polskim określeniu nie muszę w wersji francuskiej. Oni dzielą to na dwa rodzaje. Takie małe zamieszanie. Musimy dobrze to zrozumieć. Pierwsze znaczenie skojarzmy tak, że nie muszę czegoś robić, bo i bez tego to działa. Tak jak po polsku na przykład nie muszę ubierać kurtki, w znaczeniu, że i bez tego jest mi okej. Drugie znaczenie to nie muszę w sensie nikt mi nie kazał. Na przykład nie muszę tego robić. Nikt mi nie kazał tego robić, więc nie muszę. Czyli troszeczkę trudniej niż w języku polskim, bo jeszcze musimy sobie zadać pytanie, jaki jest powód tego, że nie musimy. Pierwsze znaczenie to je n'ai pas besoin. Dosłownie nie mam potrzeby. Znacie już to wyrażenie. Uwaga na wymowę słowa besoin. Ona jest nieco trudniejsza. Pierwsza sylaba jasna, b. Trochę jak takie nasze y, ponieważ to jest litera e, nieakcentowana, kończy sylabę, ok. Ale druga sylaba jest trudniejsza, bo mamy tam ła połączone z dźwiękiem e. A więc tworzy nam to soin. Razem besoin, bo jeszcze s zamienia się w z, będąc otoczone samogłoskami. Masakra. To właśnie będzie używane w tych sytuacjach. Na przykład la lampe n'a pas besoin d'être chère. Lampa nie musi być droga.
I bez tego jest ok. Dlatego użyliśmy tego określenia. I zobaczcie, że zanim wstawimy czasownik, w tym przypadku être, my po słowie besoin jeszcze musimy dać de. To ważne. Odmieniając to, oczywiście odmieniamy czasownik mieć, tak jak już to kiedyś robiliśmy. A na ekranie macie przypomnienie tych form. Tymczasem, kiedy mówimy, że nie musimy, bo nikt nam nie kazał, mówimy je ne suis pas obligé. Dosłownie nie jestem zobowiązany albo zobowiązana. No bo właśnie, tutaj rozróżniamy rodzaj gramatyczny. Jeżeli mówi to kobieta, dodaję jeszcze e na końcu. Choć dźwięk się oczywiście nie zmienia, zgodnie z tym, co już w tej serii mówiliśmy. Na przykład tu n'es pas obligé de participer. Nie musisz brać udziału, bo nikt ci nie kazał. I z kolei tutaj oczywiście odmieniamy czasownik być, bo mówimy jestem, jesteś, jest zobligowany. W liczbie mnogiej dodajemy s do męskiej lub do żeńskiej formy. Na przykład les enfants n'ont pas besoin d'être éduqués, mais d'être accompagnés avec empathie. Dzieci nie muszą być edukowane, ale musi im towarzyszyć empatia. Z kolei w tym obrazku, naklejce na ścianie, la vie n'a pas besoin d'être parfaite pour être merveilleuse. Życie nie musi być perfekcyjne, idealne, aby być cudowne. I to jest piękny przykład. Życie nie musi być idealne. W tym znaczeniu, że i bez tego jest okej, a nie, że nikt nie kazał temu życiu. Dlatego używamy naszej pierwszej opcji. Kolejny obrazek. Les vrais amis n'ont pas besoin de se parler tous les jours. Même des mois sans se parler, l'amitié restera identique. Prawdziwi przyjaciele nie muszą ze sobą rozmawiać codziennie. Nawet mimo miesięcy bez rozmawiania, przyjaźń pozostanie identyczna. A więc nie muszą, ponieważ i bez tego jest ok. Ale okładka tej książki, Tu n'es pas obligé, nie jesteś zobowiązana, nie musisz, bo nikt ci nie kazał. To jest książka skierowana do dziewczyn zapewne, raczej dla młodzieży. I mamy jeszcze literkę E na końcu, która właśnie nam sugeruje to, że jest do dziewczyn skierowana. I jeszcze taki obrazek, taki wpis. Si quelque chose ne te plaît pas, tu n'es pas obligé de rester. Tu peux bouger, tu n'es pas un arbre. Jeśli coś ci się nie podoba, nie musisz pozostawać. Możesz się ruszyć, nie jesteś drzewem.
Zobaczcie, jakie tam mamy podwójne przejście. Tu n'es pas un arbre. Dwukrotnie przechodzimy kolejną literą dalej. I mówimy, nie musisz zostać. Nikt ci nie kazał pozostawać w tym samym miejscu w tym kontekście. Sprawdźmy się najpierw z wyrażenia muszę, a potem z wyrażenia nie muszę. Muszę to zrobić. Je dois faire ça. One muszą tu dziś przyjść. Elles doivent venir ici aujourd'hui. Muszę ci coś powiedzieć. Je dois te dire quelque chose. Musisz kiedyś obejrzeć ten film. Tu dois regarder ce film un jour. Naprawdę musisz robić to teraz? Tu dois vraiment le faire maintenant? Nie musisz tego robić. Tu n'es pas obligé de faire ça. Nie musimy tu być, jeśli nie chcemy. On n'est pas obligé d'être ici si on ne veut pas. Nie musicie tu stać cały dzień. Vous n'avez pas besoin de rester ici toute la journée. Ludzie nie muszą słuchać muzyki. Les gens n'ont pas besoin d'écouter de la musique. Życie nie musi być idealne. La vie n'a pas besoin d'être parfaite. Nie musisz mi tego mówić. Tu n'as pas besoin de me le dire. Tak naprawdę często Francuzi tak by właśnie to przeczytali, zjadając trochę te dźwięki. Oczywiście my możemy robić to powoli, mówiąc de me le dire. Ale nie zdziwcie się, że oni niestety rzadko mówią to tak wyraźnie. I raczej to po prostu sklejają w jedno słowo, tym samym zjadając te dźwięki y. Dzięki za oglądanie. To koniec ćwiczenia i koniec tego odcinka. W kolejnym zostajemy nieco w tym temacie, powiemy o tym, jak powiedzieć, że powinniśmy coś robić i jak o tym, że nie powinniśmy. A także coś jeszcze. Do zobaczenia kolejnym razem. Hej!